Witam Was, drodzy uczniowie, ponownie. Mam na imię Adam i prowadzę dla Was krótki kurs dla gimnazjalistów, w ramach którego omawiam zagadnienia dotyczące chemii na teście matematyczno-przyrodniczym. I na ostatniej lekcji zajmiemy się mydłami i reakcjami kwasów karboksylowych. Jest to ostatnia lekcja z całego cyklu, dlatego <clears throat> przechodzimy do zagadnienia chemii organicznej. Tak, co to są kwasy karboksylowe? Może najpierw wytłumaczę. Tak, kwasy karboksylowe składają się z jakiegoś ugrupowania R i z grupy karboksylowej. Grupa karboksylowa jest to grupa COOH, która jest połączona wiązaniem z tym ugrupowaniem R. Ugrupowanie R może być to atom wodoru lub jakaś grupa wodorowęglowa, czyli na przykład CH3, na przykład C2H5. I grupa ta wodorotlenowa ma wzór ogólny CnH2n plus 1, czyli jeśli liczba węgli jest równa 1, no to mamy Cn, czyli C1, H2n, czyli 2 razy 1 plus 1, czyli 3, tak? Czyli jak mamy n równe 1, to mamy CH3 i tak dalej. Jeśli mamy N2, to mamy C2H5 i tak dalej, i tak dalej. I zobaczmy, jakie mamy przykłady tych kwasów. Generalnie w gimnazjum powinniście znać kwas mrówkowy, kwas octowy i trzy wyższe kwasy karboksylowe. Palmitynowy, stearynowy i oleinowy. I tak, pierwszy kwas, kwas mrówkowy, czyli jak widzimy składa się z grupy karboksylowej i atomu wodoru, tak? Czyli tutaj mamy w miejsce ugrupowania R mamy wstawiony atom wodoru. Kwas nazywa się kwas mrówkowy, potocznie, lub kwas metanowy, z tego względu, że mamy tyle atomów węgla w tym kwasie, co w metanie, czyli w pierwszym alkanie. Drugi kwas, jaki powinniście znać, kwas octowy. Octowy to jest nazwa potoczna. Kwas ten występuje w occie, tak? I stąd pochodzi ta potoczna nazwa. Natomiast nazwa systematyczna, kwas etanowy, bo mamy łącznie tyle atomów węgla, ile w etanie, czyli w drugim alkanie, w drugim węglowodorze nasyconym. I trzy kwasy wyższe. I zobaczmy. Pierwszy kwas ma przedrostek R, C15H31, tak? I grupa karboksylowa. Nazywamy go kwasem palmitynowym.
Następny ma przedrostek C17H35 i grupa karboksylowa i nazywamy go kwasem stearynowym. Oba te związki są generalnie ciałami stałymi. Natomiast następny kwas oleinowy ma przedrostek C17H33, czyli ten przedrostek wcale nie jest zgodny z tym wzorem tutaj ogólnym CnH2n plus 1. <clears throat> Wynika to z tego, że mamy wiązanie podwójne między atomami węgla w łańcuchu, tak? Bo to jest łańcuch węglowodorowy. Tutaj mamy łańcuchy z wiązaniami pojedynczymi pomiędzy atomami węgla, natomiast tutaj znajduje się jedno wiązanie podwójne, przez co mamy zmniejszoną liczbę wodorów o 2, czyli nie C35, nie H35, tylko H33. No i ten związek ze względu na to, że jest nienasycony, jest cieczą. Ciecz. Ciecz. No i zobaczmy. Teraz reakcje kwasów karboksylowych. Tak, pierwsza reakcja, jaką powinniście znać, jest to dysocjacja. To jest to tak naprawdę dysocjacja, nie reakcja, tylko rozpad na kationy i aniony. I zobaczmy, ten rozpad zachodzi analogicznie, jak to było w przypadku kwasów nieorganicznych, czyli tych, których się wcześniej uczyliście, tak? Bo HCl jest kwasem nieorganicznym, natomiast kwas octowy jest to kwas organiczny. I tak, HCl rozpadał się na H+ i Cl-, czyli na kationy wodoru i anion reszty kwasowej. Natomiast zobaczmy, kwas octowy składa się z reszty kwasowej i atomu wodoru, tak? Czyli atom wodoru, który jest na końcu tego kwasu, czyli jest w grupie karboksylowej, jest to ten atom wodoru, który odpadnie. Czyli tu nastąpi pęknięcie pomiędzy atomem wodoru na końcu i CH3COO. Czyli powstaje nam H+, który oderwał się z końca, bo wodór jest jednowartościowy, i reszta tutaj kwasowa jest też jednowartościową. I powstaje nam anion, który powstał z reszty kwasowej. Jednoujemny też, bo jest jednowartościowa ta część, tak? Czyli dysocjacja. I podobnie dysocjują wszystkie inne kwasy karboksylowe. I tak. Następnie jest reakcja spalania, czyli reakcja z tlenem, tak? Czyli tak, kwas octowy w wyniku reakcji z tlenem daje nam dwutlenek węgla i H2O. Jest to reakcja spalania całkowitego. Całkowitego. Mamy jeszcze również spalanie niecałkowite, które dzielimy na półspalanie i na spalanie częściowe, <laughs> czyli na spalanie do węgla i CO, natomiast tu mamy spalanie całkowite, czyli do dwutlenku węgla. I tak, uwzględniamy reakcję, wstawiamy dwójkę tutaj, z tego względu, że mamy dwa węgle i nam się zgadza. Następnie uwzględniamy wodory. Tutaj mamy 4 wodory, więc tu powinniśmy wstawić dwójkę. Dwójkę.
No i jak tutaj wstawiliśmy dwójkę, to uwzględniamy tleny. Mamy 4 plus 2, czyli 6 z prawej strony. Natomiast z lewej strony, jakbyśmy tej dwójki nie wstawili, to byśmy mieli 2 i 2. Natomiast nie powinniśmy tutaj wstawiać żadnych cyfer, bo inaczej zmieniłyby nam się ilość węgli, którą już ustaliliśmy. Więc wstawiamy tutaj dwójkę i mamy 6 tlenów. Zgadza się. Czyli reakcja spalania zapisana. Kolejny typ reakcji jest to reakcja z metalami. Czyli podobnie jak inne kwasy nieorganiczne, również kwasy organiczne, czyli kwas octowy na przykład, reaguje z metalami, dając sól plus wodór. Sól plus wodór. I tak, zamiast atomu wodoru wskakuje nam nasz metal, natomiast wodór wydziela się w formie gazowej, czyli jako H2. Czyli zamiast tego wskakuje nam wapń. Wapń w układzie okresowym jest zawsze dwuwartościowy, tak? Natomiast reszta kwasowa, jak już mówiłem, zawsze jest jednowartościowa w kwasach karboksylowych. Więc musimy wziąć tą resztę kwasową w nawias i wstawić dwójkę, tak jak to było w przypadku soli. Czasami też trzeba było zrobić tak, że SO4 w nawiasie i za nawiasem jeszcze jakaś cyfra na przykład, prawda? Tak samo tu. No i związek ten się nazywa octan wapnia. Octan, bo sól tlenowa, tak? Końcówka an, octan, bo od kwasu octowego, wapnia, bo wapń. Kolejny typ reakcji jest to reakcja z wodorotlenkami. Czyli jest tak naprawdę to reakcja kwas plus zasada daje nam sól plus woda. Analogiczna reakcja jak było w związkach w przypadku soli nieorganicznych, tak? Czyli soli, które były omawiane wcześniej. Więc kwas karboksylowy, z kwasu karboksylowego zabierany jest wodór i łączy się on z grupą OH w wodorotlenku potasu. W wyniku tego powstaje nam woda i reszta, czyli CH3COO i K wskakuje w miejsce wodoru, tak? Czyli CH3COOK. No i tutaj żadnych nawiasów nie mamy, bo potas jest jednowartościowy, tak? I to jest jednowartościowe. Więc mamy octan potasu. Octan potasu. I zobaczmy, reakcja ta w przypadku kwasu palmitynowego, czyli wyższego kwasu karboksylowego z wodorotlenkiem sodu daje nam palmitynian sodu plus wodę. Palmitynian sodu plus wodę, tak? Woda powstaje tak samo jak tu było z wodoru i grupy OH, natomiast sód wskakuje zamiast wodoru i powstaje nam palmitynian sodu. I jest to tak zwane mydło sodowe. Czyli ta reakcja jest nazywana reakcją zmydlania. Czyli w wyniku tej reakcji powstaje mydło. Mydło, czyli związek, który posiada długi łańcuch węglowodorowy, i tak zwaną hydrofilową końcówkę, czyli ogon hydrofilowy. Jak mamy wodę i myjemy, na przykład mydłem, pierzemy czy myjemy ręce, to ta końcówka, prawda, ten łańcuch będzie się znajdował jak najdalej wody. Jest to tak zwany łańcuch hydrofobowy, który nie lubi wody. Nie lubi wody, czyli ten łańcuch C15H31 nie lubi wody i znajduje się on jak najbliżej generalnie, powinien się znajdować jak najbliżej z zewnątrz, tak? Bo tu mamy wodę. Woda. Jak najbliżej poza wodę. Natomiast ten łańcuch hydrofilowy znajduje się jak najbliżej wody, tak? Ta końcówka COOK znajduje się jak najbliżej wody. Te łańcuchy tak naprawdę węglowodorowe wręcz wychodzą tutaj poza wodę. Tak się ustawiają, żeby były jak najdalej wody, bo nie lubią. Natomiast końcówka ta jest jak najbliżej wody, jak najbardziej przyciąga się do wody i nazywana jest hydrofilową. I w taki sposób właśnie działa mydło, że odpowiednio ustawiają się te cząsteczki. W wyniku tego zmniejsza się tak zwane napięcie powierzchniowe wody i dodatkowo tłuszcz rozpuszcza się w tłuszczu, tak? Tłuszcz, który jest hydrofobowy, no bo zmywamy przeważnie tłuszcze, coś brudnego. Tłuszcz nie lubi wody, jest hydrofobowy, nie rozpuszcza się w wodzie. Natomiast nasze mydło ustawia się tą częścią hydrofobową w kierunku właśnie powierzchni wody. W wyniku tego ułatwia to mycie, zmywanie tłuszczu z naczyń, z rąk i tak dalej. Zatem, jak już wspomniałem, był to ostatni odcinek. Zapraszam Was również w przyszłości do obejrzenia kursu, który będzie kursem uzupełniającym, w którym będą zawarte zagadnienia również ważne, które będą uzupełniały te zagadnienia, które były tu, będą wyjaśniały pewne tematy, których może nie było, które były niezrozumiałe. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia w nauce i w zdawaniu egzaminów i wszelkiego rodzaju klasówek.